Pokażę Ci, jak korzystać z trybu incognito w aplikacji Safari na iPhone'ie lub iPadzie w mniej niż minutę. Ale najpierw, jeśli chcesz dalej uczyć się o swoim urządzeniu mobilnym, polecam Ci kliknąć link w opisie. Dobrze. Wchodzimy do Safari i teraz, jak otworzyć kartę w trybie incognito? To bardzo proste. Klikamy ikonę w prawym dolnym rogu, a następnie wybieramy opcję Prywatne. Teraz klikamy ikonę plusa w lewym dolnym rogu i otworzy się nowa karta prywatna. Wszystko, czego będziemy szukać w tej karcie, nie zostanie zapisane w historii ani w wyszukiwaniu. To znaczy, że gdy klikniemy pasek wyszukiwania, nie pojawią się żadne poprzednie zapytania z tej karty. Dobrze. Teraz wpiszę coś, na przykład YouTube. Jeśli wyjdziemy z aplikacji Safari i potem ponownie do niej wrócimy, poprosi nas o Face I D. To zabezpieczenie działa na wypadek, gdybyśmy szukali czegoś prywatnego, a ktoś chciałby potem wejść do przeglądarki, będzie musiał użyć naszego Face I D albo kodu dostępu do urządzenia. Jeśli chcemy wrócić do zwykłych stron, klikamy na karty i przełączamy się z powrotem. Jak widzisz, karta prywatna, jeśli z niej wyjdziemy i jakaś strona była otwarta, przy ponownym wejściu znów poprosi o odblokowanie. Gdy już odblokujemy, możemy kontynuować korzystanie z trybu incognito. Jeśli ten film Ci się spodobał albo okazał się przydatny, proszę, zasubskrybuj i zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia. Dziękuję.